Nazywam się Magdalena Cubała-Kucharska i jestem lekarzem medycyny z wieloletnią praktyką i doktorem nauk medycznych, co oznacza, że łączę w sobie funkcję lekarza i naukowca. Moją dziedziną jest medycyna integracyjna, czyli szeroko rozumiana medycyna całego człowieka. Medycyna integracyjna zajmuje się przede wszystkim chorobami przewlekłymi, również zapobieganiem występowania chorób. Także obejmuje właściwie całość działań związanych ze zdrowiem organizmu i rozpatruje narządy we wzajemnym powiązaniu. Pacjentów przyjmuję w Instytucie Medycyny Integracyjnej ARCANA wraz z zespołem dietetyków klinicznych, którzy umożliwiają dobranie indywidualnie stworzonych diet i w ten sposób możemy opiekować się całościowo pacjentem, uwzględniając jego nietolerancje pokarmowe, jego tendencje do autoimmunizacji i problemów jelitowych. Badania, które wykonujemy, pozwalają zdiagnozować zarówno niedobory witaminowe, jak i przewlekłe procesy zapalne. Szczególnie interesuje nas dysbioza jelitowa i wpływ jelit na mózg i na jego funkcjonowanie. Zajmujemy się także wpływem genów na organizm, ale uwzględniamy przy okazji procesy epigenetyczne, czyli wpływ środowiska, w którym żyje człowiek oraz mikroorganizmów, które zasiedlają człowieka i które także tworzą jego środowisko wewnętrzne, na modulację tych mechanizmów genetycznych. Nauka o genetyce jest ściśle powiązana z procesami biochemicznymi w organizmie i właśnie te procesy biochemiczne diagnozujemy w naszej praktyce przy użyciu na przykład badania Metabolomics. Do tej pory zajmowałam się głównie przyjmowaniem pacjentów. Mam ponad trzydziestoletnie doświadczenie jako lekarz medycyny. Myślę, że dzisiaj przyszedł czas na to, żebym zaczęła misję edukacyjną i przybliżyła Państwu zagadnienia związane z medycyną integracyjną. Dlatego wyszłam do Państwa z zacisza mojego gabinetu. Proszę, byście Państwo śledzili moje poczynania, dlatego że będziemy mówić o wielu tematach, które są uniwersalne, począwszy od nietolerancji i alergii pokarmowych, poprzez nietolerancję histaminy, poprzez chorobę Hashimoto, do procesów neurodegeneracyjnych, które rzeczywiście w dzisiejszych czasach dotyczą bardzo znacznej części społeczeństwa. Zapraszam także do odwiedzania mojej grupy na Facebooku. Jest to grupa poświęcona ściśle zagadnieniom związanym z medycznymi aspektami autyzmu. Grupa nazywa się Autyzm D R Cubala.